Słowo roku. Zróbcie cokolwiek powie wam język. Zanieście, dajcie spróbować, przełknijcie. Już idzie podpalacz, zakręcony podpalacz. Zapłacz nad sobą i nad tym, co spalasz. Obracasz mnie jak płytę, jak płytę. Płytko pochowany pomiot, jak różka z fartuszka. Popiół zostawmy piecom i ich córkom, jak chińskim wazom. Rozważ to dobrze albo wcale. Chwalę zakręty zdania, jak sen bez budzików. Czy to dynastia Ming, czy tylko słaby ping sieci? Źle ci to zamknij się szczelnie. Nawiasem mówiąc, językami zmarłych załatwisz światło. Śmiało wołają dziś posty, że w dzbanach z betonu nie ma wolnej miłości. Nie ma wolnej miłości.